Byście dojechali jeszcze, no.
Nie rób się, nie wiem. Lewą burtą. Prawą. Lewą. Prawą. Dziurę uważaj. Lewą. Nawrót do tyłu. Mocno ostry nawrót. Za tą oponę lewą burtą. Do tyłu. Do tyłu.
O, do dupy.
Jedź, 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 śmiało. Jedziemy do końca. Za drugą oponą. Nawrót do tyłu. Jedziemy. Za tą oponą nawrót do tyłu.
Kurde, ręczny.
Lewą burtą jedź, jedź, jedź.
Kurde, ręczny mi kiepsko łapie.
Jedź, lewą, tu nawrót. To jedź bez ręcznego. Jedziemy.
Gdzie teraz?
Na dół prosto, do samego końca. Lewą burtą opona, nawrót do tyłu.
Lewa?
Lewą burtą, lewą burtą do tyłu.
Lewa?
Dobrze, gaz, jedziemy. Między opony, nawrót do tyłu. Nawrót do tyłu. Między opony.
Aj, do dupy.
Jedź, jedź, jedź. I teraz tak.
Gdzie teraz? Aha, tutaj prawą burtą.
Prawą burtą opona, prawą burtą opona, nawrót do tyłu, do tyłu. I ostatni... Nie, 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 nie. Cofaj. Tamten słupek lewą burtą do tyłu.
Kurwa ma.
Jedź, nie gadaj. Do tyłu. Nie ma w ogóle ręcznego.
Nie ma.
Jedź tu pra lewą tutaj, prawo.
Ale do dupy.
Lewą burtą. I wjeżdżamy tu, prawą burtą i do mety. Do mety.
Do dupy.
Nie ma ręcznego w ogóle.
Ale lipa.
No spięłeś się strasznie, weź przestań. Wyluzuj.
Coś mi ten ręczny nie ciągnie.
Dzięki. No to jak ci ciągnie, ciągnie ręczny, to go nie ciągnij, tylko próbuj inaczej zmienić technikę trochę, czekaj.